Witajcie, witajcie serdecznie, tutaj Lovesencja. Ja nazywam się Madi i mówię jak zwykle o miłości, kochani. W dzisiejszym nagraniu w trzech krokach opowiem, jak zacząć randkować. Kochane, w dzisiejszym filmiku dowiesz się, jak przetransformować swoje nastawienie do randkowania, do miłości, jeżeli popadłaś w stagnację, jeżeli popadłaś w myślenie, że nie ma fajnych mężczyzn na świecie, że pewne, prawdopodobnie już nikogo nie, fajnego nie spotkasz, że nie wiesz, jak to zrobić. Być może masz poczucie, że gdzieś Twoja kobiecość została zaniedbana, nie masz pojęcia, jak pójść na randkę, jak się zachować, masz mnóstwo, mnóstwo niewiadomych wokół tego, mnóstwo niefajnych wyobrażeń, niefajnych skojarzeń. Zostań ze mną do końca, ponieważ pokażę Tobie, że te wszystkie lęki, te wszystkie niefajne skojarzenia są pewnego rodzaju trucizną, która okazuje się Twoim lekarstwem. Być może słowa trucizna to, słowo trucizna to dużo, e, za dużo powiedziane. Natomiast to, co chcę powiedzieć, to najpierw przeanalizować e, to, jak możesz się czuć w chwili obecnej, kiedy jesteś raczej w fazie stagnacji. Stagnacji, czyli niewychodzenia, nieotwierania się na miłość, prawdopodobnie z lęku, z różnego rodzaju osądów, przekonań, które nabyłaś w przeszłości w oparciu o realne, rzeczywiste, prawdziwe, niezbyt fajne doświadczenia. Masz do tego jak najbardziej prawo. Prawda jest jednak taka, że zostając właściwie w tej pozycji stagnacji, w tej pozycji, można powiedzieć, komfortu, nie otwierając się na miłość, nie dajesz sobie szansy na to, aby poczuć tak naprawdę i pozwolić sobie na pragnienie posiadania kogoś u swojego boku. Tak naprawdę grają w tobie, e, że tak powiem, skrzypce dwa tony. Jeden mówi o tym, zostań w tym, co jest, przecież masz złe doświadczenia z przeszłości, to na pewno, na pewno, na pewno wydarzy się powtórnie, albo może się wydarzyć powtórnie. Druga para skrzypiec gra melodię w rodzaju, ale zobacz, przecież ludzie się zakochują, hmm, pojawiają się interesujący mężczyźni, w sumie byłoby fajnie z kimś być, czuję się osamotniona, czuję się, że jest mi po prostu zwyczajnie też ciężko jako kobiecie iść samej przez życie, mimo oczywiście oczywistych um, profitów, korzyści e, i fajnych rzeczy w związku z byciem samą. Więc grają w tobie jakby melodie Dwie pary skrzypiec. Jedna właśnie chce zostać w, z czymś starym, e, czuje się bezpiecznie, ponieważ się okopała na bezpiecznej właśnie pozycji e, solo, a druga para skrzypiec chciałaby spotkać jakiegoś e, kompana, przyjaciela, tak naprawdę kochanka, e, wspaniałego mężczyznę, towarzysza. E, I dopóki tak naprawdę jesteś w tym lęku, Twoje poczucie własnej wartości jest niskie. Nie chcę mówić, że jest um, może niskie, jest może niewysokie, o tak. To e, zatrzymywanie się w lęku, w pewnego rodzaju przesądach, e, przekonaniach, które rzeczywiście są prze-, przesądami, osądach, zatrzymuje Twoje poczucie własnej wartości na niskim poziomie, dlatego nie ma w Tobie energii e, takiej, która byłaby w stanie być może udźwignąć chociażby ideę tego, że wychodzisz gdzieś i z kimś się spotykasz. Nie ma energii do tego, ponieważ jesteś w lęku. Lęk jest stosunkowo niską wibracją. Lęk jest wibracją, która właśnie pozwala na stagnację. Natomiast niewychodzenie właściwie i niewystawianie się na ryzyko sprawia, że ten lęk jeszcze bardziej się w jakiś sposób cementuje w Tobie. Więc zobacz, że tak naprawdę przyczyna staje się skutkiem. Czyli przyczyna tego, że być może nie wychodzisz z, ze strefy komfortu, nie wychodzisz, nie dajesz sobie takich okazji, żeby spotykać mężczyznę. Wciąż nie wiem dlaczego przychodzi mi do głowy słowo wychodzisz. Nie wychodzisz na randki. O, może powód, dla którego nie wychodzisz na randki, to jest właśnie to poczucie e, takiego komfortu, który idzie z próby ochronienia siebie. Zobacz jednak, że to niewychodzenie, zatrzymywanie się w tym lęku, w tych przekonaniach jest tym, co tak naprawdę w e, takim cyklu perpetuum mobile powoduje, że Twoje poczucie własnej wartości jest niskie, ponieważ życie jest mądre. Jeżeli, jeżeli nie wystawiasz się na ryzyko, znaczy to, że nie masz w sobie zasobów, nie budujesz tych zasobów, które pozwoliłyby Tobie siebie e, samą unieść. Czyli nie jesteś w stanie w jakiś sposób dealować, w jakiś sposób e, ogarnąć się w sytuacjach, które są ryzykowne. Zobacz, że ludzie, którzy podejmują na przykład nowe prace, ryzyko nowych biznesów, to są ludzie, którzy tak samo jak w sytuacjach randkowych, w sytuacji miłosnej podejmują właśnie ryzyko. Więc zobacz, że zostawanie w tej strefie komfortu jest tym, co w gruncie rzeczy sprawia, że Twoje kompetencje miłosne po prostu zaczynają się obniżać. Nie ćwiczysz pewnych mięśni, nie ćwiczysz pewnych umiejętności, po prostu zaczyna to zanikać. Tak samo mogłaś posiąść naukę, posiąść naukę, posiąść znajomość jakiegoś języka, ale jeżeli nie będziesz go ćwiczyć, nie będziesz go używać, to po prostu zapomnisz. Tak samo jest trochę z randkowaniem i z miłością.
I tym, co pozwala nam tak naprawdę wyjść i podnieść swoje poczucie własnej wartości, to jest właśnie randkowanie. Rozumiem jednak, że nie chcesz być może robić tego bez wsparcia, dlatego masz między innymi mnie i wiele innych ludzi, kobiet, które dzielą się właśnie e, wiedzą, bo myślę, że to jest też kluczowe, i wsparciem na drodze otwierania się na miłość. Ja dlatego mówię o miłości, o szukaniu partnera nie jako o czynności, aktywności, tylko bardziej przez pryzmat Twojego mindsetu, tego jak ogarnąć nasz umysł i zobaczyć przy okazji, że ta droga jest też drogą nie tylko do mężczyzny, ale drogą Twoją do samej siebie. Zatem zatrzymajmy się i zróbmy małą konkluzję. Lęk, który trzyma Ciebie w strefie komfortu, w stagnacji, w niewychodzeniu na randki, w niewychodzeniu ku mężczyznom, ku otwarciu się, jest tak naprawdę tym, co powoduje Twoje zaniżone poczucie własnej wartości, ponieważ trzymasz siebie w klatce, samą siebie. Rozumiem jednak, że wyjście na randkę na przykład, czy wizja spotkania jakiegoś mężczyzny, pozwolenia zaprosić się przez jakiegoś mężczyznę może wyglądać trochę przerażająco, ale zapewniam Cię, że jest to trochę takie uczucie, które jest na początku w sytuacji, w takiej adekwatnej sytuacji, która mogłaby opisać właśnie to uczucie i ten rodzaj przerażenia, te, ten prze-, rodzaj dyskomfortu na myśl o randce, to jest tak jak w upalny dzień, kiedy jedziesz nad jezioro, jesteś zgrzana, jest Ci po prostu gorąco, a woda przypomina temperaturę minus dziesięć. Oczywiście taką nie jest. Jest tylko jest to pierwsze wrażenie, ponieważ jesteś nierozruszana. Mówię tutaj o randkach, jesteś, że tak powiem, w stagnacji, więc Twoja kobiecość w jakiś sposób została uśpiona. Natomiast wychodząc na jedną, drugą, trzecią randkę, tak samo w sytuacji w ogóle kąpieli w jeziorze, w sytuacji, kiedy wskakujesz do tego jeziora, to ten dyskomfort trwa raptem parę sekund i nagle okazuje się, że woda wcale nie jest taka zimna, a przyjemność kąpieli, przyjemność pływania, swobodnego, lekkiego pływania w wodzie jest po prostu niebotyczna. Tak samo może być właśnie z randkami, z otwieraniem się na miłość. Żeby pomóc Tobie zrozumieć i przetransformować właśnie ten lęk, tą stagnację, tą, ten, tą właśnie niewiadomą, tą właśnie niemożliwość otwarcia się na nie, nieznane, chcę Cię zapoznać z koncepcją czystego randkowego umysłu, a właściwie randkowego czystego umysłu. To, co Tobie proponuję w tym momencie, to to, abyś um, posłużyła się obserwacją. Spróbuj wyklarować e, w sobie taką e, jakość jak obserwator. E, Zacznij obserwować siebie. Jeżeli jesteś Kasią, to obserwuj, jak się zachowuje Kasia. Jak czuje, co myśli na temat mężczyzn, na temat randkowania, co ona myśli na temat swojej kobiecości, na temat swojego ciała, na temat swojej atrakcyjności. Zacznij obserwować tą Kasię tak, jakbyś była, no właśnie, niezaangażowanym obserwatorem.
Ponieważ obserwacja jest super ważnym narzędziem transformowania naszych przekonań, ponieważ w jakiś sposób odkleja nas od tych osądów, od tego lęku, od strachu, od tego, z czym jesteśmy bardzo mocno sklejeni, co nas trzyma w, w uwięzieniu i zaczynamy to trochę z dystansu obserwować. I im bardziej będziesz obserwować tą Kasię, tą Ewelinę, tą Martę, tą Dagmarę, tą Grażynkę w sobie, tym bardziej będziesz widziała, że ta, wszystkie Twoje emocje, czy te lęki, te przekonania, myśli, reakcje w ciele, to nie są do, to nie jest do końca Ty cała. Jest w Tobie taka jakość, która widzi z daleka, widzi jakby z lotu ptaka, co się w Tobie dzieje. Ta odrobina dystansu wniesie bardzo, bardzo dużo świeżego powietrza do Twojego życia i zaczniesz wykształcać w sobie taką jakość, która jest bardziej swobodna, jest bardziej lekka i przede wszystkim, co jest bardzo istotne, to ten prawdziwy, najprawdziwszy obserwator nie ma osądów. Jeżeli będziesz obserwować siebie i przyjdzie jakiś osąd typu a, no nie jesteś zbyt ładna, albo no trzeba było siedzieć dwa lata w ogóle bez, nie wiem, randek, bez wychodzenia, to teraz okazuje się, że nie masz przyjaciół, nie masz w ogóle, nie wiem, w ogóle żadnego social life. Tego typu komentarze być może, a tym bardziej komentarz, no trzydzieści czterdzieści lat, bez męża, bez dzieci, no bez partnera, no jakże. Te komentarze to nie jest obserwator. Obserwator, prawdziwy obserwator nie ma kompletnie żadnych osądów. Jest to jakość w nas, która po prostu widzi. Także zwróć na to uwagę, że obserwator nie e, komentuje. Dzięki wykształcaniu sobie tej jakości obserwatora, który jest najważniejszą jakością w randkowym czy e, czystym umyśle, będziesz miała więcej zasobów do tego, żeby unieść samą siebie. Nie będziesz tak mocno e, skazana na to, żeby ulegać swoim lękom, swoim uprzedzeniom być może, e, swoim takim e, niskim wyobrażeniom być może o sobie e, i o tym, co możesz, e, na co możesz sobie pozwolić. E, Mało tego, chciałabym, żeby ten obserwator stał się Twoją najlepszą przyjaciółką i jak już sobie poobserwujesz tą Kasię w sobie, ja obserwuję Magdę cały czas, ona teraz jest Madi, ona czasami jest Magdalenką, Madzią, Madziulą. Ja ją cały czas obserwuję, obserwuję osobę we mnie, to czego ona potrzebuje, to jako, jakie schematy mną kierują. I poprzez bycie też obserwatorem samej siebie, ja staję się najlepszą przyjaciółką dla siebie. I mówię sobie rzeczy, daję sobie takie rzeczy, które pomagają mi iść do przodu w życiu. Im bardziej w ogóle mam w sobie tą jakość, tą przyjaciółkę przy sobie, ona czasami też zamienia się w super doskonałego, idealnego rodzica. Jest głosem mojego taty, idealnego taty, którego nie miałam, idealnej mamy, której nie miałam. Większość z nas nie miała, tak?
I ja wykształcam sobie tę, tą jakość, która, która wprowadza do mojego, mojego życia więcej przestrzeni, więcej obserwacji i wyboru. I teraz tak, jeżeli będziesz miała możliwość już obserwowania, umiejętność właściwie taką obserwowania siebie, to zobaczysz, że zaczniesz bardziej pozwalać sobie na to, żeby podążać za swoimi pragnieniami. To poznawanie samej siebie tak naprawdę jest najsmaczniejsze w procesie randkowania. To nie jest historia czy przygoda, w której zdobywasz tylko księcia. To jest przygoda, w której Roszpunka, w której Vaiana i inne w ogóle archetypy kobiece poznają samą siebie. Zapraszam Cię właśnie do takiego spojrzenia na randkowanie jako pewnego rodzaju e, samopoznania. Dlatego stworzyłam koncepcję randkowego czystego umysłu, aby powiedzieć Tobie, że, że otwieranie się na miłość to jest proces samopoznawania. Także na tej drodze jest wiele, wiele do zyskania i to, tym, tym, tym zyskiem, tą korzyścią, tą nagrodą jest nie tylko facet, ale o tym przekonasz się w trakcie tej drogi. Zatem mając już tą jakość sobie obserwatora, obserwatorki, przyjaciółki, idealnego taty, idealnej, ma- idealnej mamy, jesteś w stanie bardziej w sytuacji, kiedy przychodzą trudne emocje, a będą przychodziły podczas właśnie randkowania, będą przychodziły zwątpienia, pytania, co ja tutaj robię i tak dalej, to jest normalne, będziesz mogła czuć, że to, jaka osoba jest przed tobą, jaki mężczyzna jest przed tobą e, i że na przykład, nie wiem, umówiłaś się z kimś, kto totalnie nie trafia w twój gust i zaczynasz na podstawie obecności tego mężczyzny e, zaniżać poczucie swojej wartości, myśląc, nigdy nie dostaniesz tego, czego pragniesz, będziesz miała więcej w sobie przestrzeni do tego, żeby zobaczyć, że ta osoba nic nie mówi na Twój temat. Oczywiście ona jest w jakiś sposób o Tobie, ale to nie musi wpływać na poczucie Twojej wartości, ponieważ Ty wiesz, czego pragniesz. Jest to po prostu, ta osoba jest to tylko etap, jest to tylko przystanek do tego, czego pragniesz najbardziej. To jest tylko pewnego rodzaju odwiedzający Ciebie, Twój, twój stan świadomości, Twoją wibrację, który pokazuje Ci coś, ale Twoja droga jest dalej. I mając właśnie w sobie tę jakość obserwatora i umiejętność podążania za swoimi pragnieniami, decydujesz się na, decydujesz się, wchodzisz w trzecią jakby fazę randkowego, trzecie, randkowego czystego umysłu, mianowicie zostawiasz swoją opcję otwartą do czasu, kiedy nie przyjdzie to, czyli ten mężczyzna, który będzie odpowiedzią na Twoje pragnienia. Zaczynasz czuć, że jest to po prostu podróż, na której zaliczasz bardzo dużo różnych przystanków, e, przyjmujesz różnych odwiedzających, tak, w postaci mężczyzn, z którymi się spotykasz I tak naprawdę zostawiasz sobie opcję otwartą, dopóki się nie pojawi ten mężczyzna, którego wizja jest dla Ciebie już coraz bardziej bliska. Bo uwaga, spotykając różnych mężczyzn, zaczynasz się orientować, czego tak naprawdę pragniesz. Uczysz się o sobie i uczysz się również pozwalać sobie na więcej. Zatem zostawiasz sobie opcję otwartą, żeby wybierać mężczyzn spośród wielu, a uwaga, kobiety zawsze wybierały spośród wielu i a tak naprawdę z pozycji mocy, czyli z pozycji mocy, czyli, czyli tego, czego chcesz tak naprawdę naj, naj, najbardziej i z pozycji mocy, czyli tego pozwolenia sobie na swoje największe pragnienia. I zostawiasz tą opcję sobie otwartą bycia właśnie odwiedzaną przez mężczyzn, tak naprawdę bycia zapraszaną, dopóki nie pojawi się mężczyzna, który będzie wiosłował waszą łódź. Poznasz to po tym, że ta miłość idzie lekko, że ten mężczyzna jest tobą zainteresowany, że on, um, że on daje tobie bardzo dużo uwagi, że on o ciebie zabiega. Ty mało tego w całej tej drodze, w tej wyprawie um, po miłość, w tej przygodzie otwierania się na miłość, także uzdrawiasz swoją kobiecość. To wszystko, czego uczysz się podczas właśnie otwierania się na miłość, na mężczyznę swojego życia, to jest również o Twojej kobiecości, to jest tak naprawdę Twoje lekarstwo. I te wszystkie rzeczy, których nauczysz się po drodze, będą służyły również Tobie w związku w chwilach, kiedy przyjdą trudne emocje, a kochani, w relacjach po prostu przychodzą trudne emocje. I dzięki temu tak naprawdę stajesz się w pozycji, w której tą truciznę tak naprawdę zaczynasz używać jako lekarstwo. To, co było kiedyś lękiem, co było uprzedzeniem, było osądem, nie możesz tego dostać. Mężczyźni są tacy i siacy, może ci się coś, yy, zła historia powtórzyć, to zaczynasz traktować jako swoje lekarstwo, ponieważ rozbrajasz yy, tak naprawdę iluzję yy, tych przekonań i zaczynasz widzieć, że nie ma sensu nieść dalej tego typu właśnie wizji, idei w swoim życiu, ponieważ to one właśnie kreują Twoją rzeczywistość. I wiem, że jest to trudne w momencie, kiedy jako kobieta doświadczyłaś czegoś trudnego w związku, w miłości, zobaczyć, że to była historia, która zdarzyła się po to, żebyś można, mogła uzdrowić swoją wizję miłości i z bycia tak naprawdę kimś, kto czeka na grom z, z jasnego nieba, zaczynasz y, stawać się kreatorką miłości, jako kobieta, która jest pełna właśnie świadomej, świadoma swojej kobiecości, świadoma kobiecej swojej mocy, zaczynasz stawać się też kreatorką miłości i zaczynasz też kreować połączenie z mężczyzną, kiedy ten właściwy mężczyzna się pojawia, a poznajesz to wtedy, kiedy widzisz, że to on wiosłuje waszą wspólną łódź. Zatem zapraszam Cię, jeżeli zainteresowało Cię to, co mówię, do tego, aby w, wypracować w sobie takie jakości, które pozwolą Tobie właśnie otworzyć się na miłość. Zapraszam Cię do tego, żeby praktykować randkowy, czysty umysł i potraktować jako, to jako przygodę, jako drogę samopoznania. To podejście jest znacznie, znacznie um, przyjemniejsze, lżejsze, nabywa się mnóstwo kompetencji, wglądu, ale także rozwoju duchowego, energetycznego, który dla nas kobiet jest moim zdaniem bardzo ważny. O tego typu rzeczach, o tego typu właśnie podejściu, o randkowym, czystym umyśle uczę między innymi w kursie Gotowa na Miłość, który jak tylko się pojawi, będzie w sprzedaży, pojawi się pod tym filmikiem link, a właściwie będzie można się już wkrótce zapisać na listę osób zainteresowanych, więc jeżeli będziesz miała okazję przejść taki trzy cztery tygodniowy kurs Gotowa na Miłość, to link pod tym nagraniem będzie tutaj dostępny dla Ciebie. Możesz również zapisać się na mini kurs trzydniowy, który będzie również wkrótce gotowy i dostępny na mojej stronie lovesencja kropka p l. Link również pojawi się pod tym nagraniem, także jest to kwestia raptem kilku dni. No i kolejna rzecz, jeżeli jesteś moją subskrybentką tutaj na kanale na YouTube i masz ochotę przyjrzeć się pewnym Twoim właśnie lękom, pewnym Twoim zmorom, które trzymają Ciebie w stagnacji przed Twoim, właściwie przed wizją Twojego upragnionego związku, to możesz również napisać do mnie i umówić się na sesję, na taką konsultację. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli to nagranko było pomocne, klikaj like, zostaw komentarz, wyślij komuś, komu może się przysłużyć. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś Lovesencji, to klikaj w ciemkę. Życzę Ci przyjemnego, przyjemnego dnia i tego, aby randkowy, czysty umysł był Twoim udziałem. Buziaki, pa, pa, to byłam ja, Madi, to była Lovesencja. Mówiłam o miłości. Cześć!